Jak naprawić odrzucenie transakcji w Valorant? Po pierwsze, zanim przejdziemy do głębszej analizy lub zajmiemy się krokami rozwiązywania problemów, upewnij się, że Valorant nie jest aktualnie uruchomiony. Aby upewnić się, że Valorant nie działa, na pasku zadań przejdź w to miejsce, kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz menedżer zadań. Teraz w menedżerze zadań pod zakładką Procesy znajdź swój proces Valorant lub oprogramowanie Valorant. Na przykład, jeśli to jest Twój Valorant, wystarczy, że klikniesz na oprogramowanie Valorant i klikniesz Zakończ zadanie. Następnie przejdź do szczegółów i zrób to samo. Znajdź Valorant, kliknij na to i kliknij Zakończ zadanie. Teraz, kiedy upewniłeś się, że Valorant nie działa w tym momencie podczas tego rozwiązywania problemów, po prostu przejdź do ikony Windows tutaj i wpisz Windows Firewall. Your ear, am I, R B N D. Teraz po prostu wybierz w ustawieniach, co ma być zaporą systemu Windows Defender. Teraz tutaj wszystko, co musisz zrobić, to kliknąć po lewej stronie ekranu Zezwalaj aplikacji lub funkcji przez zaporę Windows Defender. A tutaj ponownie znajdź swój software Valorant i upewnij się, że te pola lub dwa pola tutaj są włączone lub zaznaczone na zielono. Gdy wszystko będzie ustawione, po prostu zrestartuj swój komputer i spróbuj ponownie uruchomić prośbę z Valorant, aby sprawdzić, czy problem został rozwiązany.